Siemanko, w dzisiejszym odcinku zdiagnozujemy sobie świece żarowe. Pokażę Wam, jak to zrobić w bardzo prosty sposób. W pierwszej kolejności przyda nam się przewód. Może być to taki drucik albo kabelek. Z jednej strony podpinamy sobie go do plusa, tak jak tutaj, a drugim końcem będziemy kolejno dotykać świecy. Zaczynamy od pierwszej. Dostajemy się do pierwszej świecy. Widzimy ją tutaj. Musimy uważać, żeby nie dotknąć żadnej części metalowej w silniku, żeby nie zrobić żadnego zwarcia. Dotykamy sobie świecy. Jeżeli pojawi się iskra, to znaczy, że świeca działa. Mamy iskrę. Widać i słychać. Czyli pierwsza świeca działa. Sprawdzimy sobie drugą. No na drugiej świecy niestety prądu nie ma. Świeca jest uszkodzona. Komputer pokazał nam check engine, a następnie po odczytaniu błędu wynikło, że świeca żarowa na drugim cylindrze jest uszkodzona. Dlatego ją sobie wymienimy. A ja Wam pokazałem, jak w prosty sposób zdiagnozować działanie świec żarowych. Jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie kanał, lajkujcie filmy. Do następnego odcinka. Pozdro!